W dzisiejszym odcinku wydam 300 zł, żeby otworzyć epicką skrzynię, w której mogę dropnąć mnożnik gemów. Także oglądajcie do końca i trzymajcie kciuki, żebym dropnął ten mnożnik gemów. A jeżeli ty też chcesz otworzyć epicką skrzynkę, oglądaj odcinek do końca, bo będą ukryte vouchery na epickie klucze. Zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję i miłego oglądania. Jak możecie zauważyć, na mojej skarbonce jest 300 zł i wszystko wydamy teraz na epickie klucze. Według moich obliczeń będzie około 180 epickich kluczy. To jest naprawdę dużo. Wchodzimy w sklep, za złotówki, dodatki, klucze do skrzyń, 15 epickich kluczy, 23 zł i 37 groszy. My mamy 300 zł i za 300 zł wszystko kupimy. I naprawdę, ja już zaczynam klikać. Ej, może najpierw kupimy 30. Mamy 30 epickich kluczy i zabieramy się za otwieranie. Trzymajcie wszyscy kciuki, zostawiajcie łapki w górę, kciuki przede wszystkim, żeby dropnął nam mnożnik gemów. Naprawdę, wtedy to ja będę milionerem na serwerze. Uwaga, otwieram pierwszą skrzynkę i co nam dropnie? Jestem mega podekscytowany, mnożnik nam minął i 75 tysięcy. Osoba, która dokładnie policzy, ile pieniędzy dostanę z epickich skrzyń, dostanie ode mnie tą całą kwotę. Więc kto pierwszy obliczy wszystkie pieniążki, które dropną mi z epickiej skrzyni, dostaniesz ty. Więc powodzenia w liczeniu. Dobra, kolejna epicka skrzynia, teraz co mi dropnie i znowu kasa 50 tysięcy tym razem. No dobrze, no dobrze, no okej, da się z tym żyć, tak? Teraz coś lepszego? Znowu kasa, zaś 50 tysięcy. Poważnie, ile można pieniędzy dostawać? Ja chcę mnożnik! Naprawdę, ja chcę mnożnik, ja się nie mogę doczekać mnożnika. Minął kolejny mnożnik, kolejny mnożnik minął. Lecimy dalej. Uuu, zdobienie zbroi wybrzeże. Okej, spoko, dobre, dobre. Czy to dobre, czy niedobre, nie wiem. Spawner slime'ów też może być, no czemu? Żartuję, słaby drop, słaby drop. Ja chcę mnożnik. No nie, no nie, no naprawdę, no naprawdę. Uuu, wydajność 6. Ej, dobra, elitry się nie spodziewałem. Elitra też może być, naprawdę, elitra git, git, git drop. Naprawdę dobry drop. Teraz kolejna już skrzynka, ósma tym razem i lipa! Proszę państwa, mamy spawner golemów, okej. To tak blisko mnożnik, no naprawdę! Co nam vex spawner, naprawdę? Kupa. Nie, to już przesada. Spawner endermanów, serio? O, mnożnik, tak! No co to ma być? No co to ma być tyle? No nie! No dobra, otwieramy dalej. Ale się pobudziłem teraz. Tyle braku, naprawdę, co za głupie. To mamy 75 tysięcy, okej. Lecimy dalej. Cztery mnożniki przeleciały i żaden mi nie dropnie. No co za zło. Spawner slime'ów tym razem. Lecimy dalej, nie poddajemy się. Naprawdę, wieśniaki. No i zdobienie z broni Iglisa, no może być, no dobra, no i mnożnik, mnożnik! No nie, zaś tyle braku i to jest jakiś, co to ma być? 50 tysięcy, okej. Zdobienie zbroi. Okej, zdobienie zbroi znowu.
Tak blisko mnożnika. Ulepszenie nederytowe. No dobra, już mamy dwa ulepszenia nederytowe. Okej, okej. Ostatni 30 klucz. Teraz co dropnie? I trzymajmy kciuki, żeby był mnożnik. Nie mam mnożnika. Kolejne 15 epickich kluczy kupione. Kolejne 15 epickich kluczy kupione. Mamy 30 epickich kluczy. Proszę, niech mi dropnie mnożnik. Mnożnik, mnożnik, mnożnik. No co? Dwa mnożniki na karcie ja nie dostałem. No jakie to jest ustawione? Ej, tak w ogóle to my już wydaliśmy 100 zł na epickie klucze, zaś mnożnik poleciał! Tak! Nie! Tak! Co to ma być? No, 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 nie wiem, jak to skomentować, no. Tym razem co? Teraz będzie mnożnik, teraz mamy pierwszy mnożnik! Tak jest! 37 skrzynka mnożnik. 150 tysięcy. Selwand. Jajo, niuchaczo, sniferek. Przyda się, nie wiem po co, ale się przyda. Kupa, 150 tysięcy. I kupa. Kupa. Elytra? No, znośnie, znośnie, nie powiem. Naprawdę. 75 tysięcy. Otwieramy dalej. Tym razem co? Nożnik, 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 drugi mnożnik! Proszę państwa! Tak to się robi. Dodatkowy epicki klucz. Zawsze na propsie. 150 tysięcy gemów. No okej. Spawner shulkerów? Spawner slime'ów. Spawner endermanów. Ja zaraz wszystkie spawnery zostanę, naprawdę. Ja już chyba wszystkie dropem tym razem. Blaze spawner, shulker spawner, slime spawner, enderman spawner. I 75 tysięcy. I mnożnik, mnożnik. <laughs> Tak blisko, a tak daleko. I proszę, będzie, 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 będzie. No co to ma być? 50 tysięcy. Uwaga, 30, 60 epicki klucz. 50 tysięcy. Czas dokupić kolejne 60 kluczy. Znaczy 30, potem 60, potem 90. Kolejne 15. No i jeszcze kolejne 15. Kup. Mamy 30 epickich, otwieramy dalej. To już jest 90 kluczy już będzie zaraz. Dobra. I mamy... No okej. Nożnik, nożnik, nożnik. 75 tysięcy gemów obok nożnik. Elytra. No dobra, znośnie, znośnie. I spawner slime'ów. Spawner slime'ów, znowu. 75 tysięcy. 250? Tylu jeszcze nie dostaliśmy. Dodatkowe dwa klucze. To mi się podoba. Jabłko? No musi być!
Spokój. <laughs> Nie ma, da się, nie da się. Kolejny epicki klucz. Kolejny epicki. No i nie ma! Nie ma mnożnika. I proszę, proszę, daj, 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 daj. Co to jest? Czarne szkielety. 150 tysięcy gemów. O, będzie mnożnik, będzie mnożnik. Jest mnożnik! Trzeci! Trzeci! I będzie, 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 będzie. Stój! 50 tysięcy gemów. Kupa. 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 Ale 150 tysięcy. Będzie mnożnik, będzie mnożnik, będzie mnożnik! Czwarty mnożnik! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Normalnie wszyscy stanęli teraz. Lecimy dalej, lecimy dalej. Zostało nam dwa klucze. 75 tysięcy, okej. Ostatni 90. klucz. Nie, w sumie 92. Bo dostaliśmy dwa klucze za darmo. 92 klucz. 15 epickich kluczy. Kup. Kolejne 15 epickich kluczy. Kup. Kolejne 30 epickich kluczy, widzowie, otwieramy i zobaczymy, ile teraz nam epickich, znaczy epickich, mnożników nam dropnie. No dobra, na pewno zero. <laughs> 50 tysięcy. Słabo. Znaczy pewnie dla niektórych dobrze, co nie? Dla mnie słabo, bo ja poluję na mnożniki, dla mnie nic się nie liczy. Oprócz tego mnożnika, który był obok. I niuchacz. A teraz, a teraz, a teraz będzie mnożnik. 150 tysięcy gemów, no okej. Selwand, słabo. Elitra? Może być, może być, czemu nie? Czarne szkielety. Okej, no dobrze, no co, no co, no. Płakać mam, no muszę chyba zacznę płakać, bo nic nie dropi. No niuchać! Co ja... Chyba wyniuchałem subskrypcję od ciebie, widzu, więc zostaw suba. Proszę, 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 proszę. Nie. Naprawdę! Nośnik! A ja dostaję jakąś zbroję. 50 tysięcy gemów. 75 tysięcy gemów. Tararira, ra, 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 ra. Dajesz, dajesz! No naprawdę to jest pech. To jest pech. Nie wiem, który klucz. Naprawdę, nie wiem, czy to 120, czy 90. To nie jest fajne. Naprawdę to nie jest fajne. Mhm. Będzie mnożnik, będzie mnożnik. No jakie zło. No to jest normalnie pech. To jest pech, to jest niemożliwe. Slime spawner. No tak średnio bym powiedział. No co to ma być? I ostatni 120 klucz. 15 epickich kluczy. Kup. Klucze do skrzyń. 15. Kup. Mamy 30 kolejnych. Otwieramy. Teraz chyba 150 kluczy będzie. Okej. Chyba wyniuchałem nowego suba. Zostaw suba. <laughs> Zostaw suba, widzu. 75 tysięcy gemów. No dobra, no dobra, no okej. Tok! Kolejny mnożnik. Masnoni.
Nie, to jest naprawdę przesada. Teraz trzeba się skupić i dropnąć kolejny mnożnik, bo 5 mnożników to jest za mało. Zdecydowanie za mało. Dobra, daj mi mnożnik, daj mi mnożnik, daj, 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 daj. No dałem ci 300 zł, daj mnożnik, serwerze, serwerze, mnożnik mi daj. 50 tysięcy. 75 tysięcy. 75 tysięcy. Ja nawet nie komentuję, bo się nie da. Nie da się. Bez komentarza. Trzeba niektóre otwarcia zostać bez komentarza, bo to jest naprawdę bez komentarza. 150 klucz! Ej. Daj no synek! 180 skrzyń zaraz będzie. Zostało nam 22 zł. Wydajemy co do złotówki. I slime spawner 180. Ej, 180! Ja nie mogę, jak dużo kluczy. Nigdy tyle kluczy nie otworzyłem. Epickich kluczy. 180 epickich kluczy. Normalnie mój rekord życiowy, widzowie. Dobra, lecimy dalej. Nie śpimy, lecimy. No. Z takim dropem to daleko nie polecimy. No naprawdę? Nie, nie, ja się poddaję. Ja odklepuję, bo to jest... To się nie da. Tak się nie da żyć. Spawner slime'ów. I to będzie mnożnik, będzie mnożnik, czuję mnożnik, żartowałem. <laughs> Ha! It's a prank, bro! 75 tysięcy. I spawner slime'ów. No nie, no naprawdę co to, tym razem slimy znowu. O! Chyba nowy subskrybent będzie dzisiaj. <laughs> No oczywiście! Lipa. Lipa! I przeleciały moje mnożenia. Naprawdę, niektóre rzeczy trzeba naprawdę zostawić bez komentarza. Spawner slime'ów. Diamentowy miecz. Spawner golemów. Spawner płomyków. Jajo niuchacza. Gemy. Zdobienie zbroi. Selwąd. Epickie klucze. Spawner wieśniaków. Gemy. Diamentowe narzędzia. Selwąd. Spawner slime'ów. Spawner wieśniaków. Zdobienie zbroi. To kupuję kolejne 5 epickich kluczy. I kolejne 5 epickich kluczy. I łącznie kupiliśmy 190 epickich kluczy. Prawie 200. Ej, brakuje 10. Może kiedyś pobijemy rekord. Zdobienie zbroi. Ajajajajaj, jest kiepsko, jest kiepsko, jest kiepsko. Mógłby dropnąć mnożnik na zakończenie, naprawdę. Mógłby dropnąć, mógłby dropnąć. Naprawdę jest źle. Ja myślałem, że będzie lepiej. 75 tysięcy gemów. Spawner blazów. Gemy. Dobra, zostały mi 3 epickie klucze. Ja nie wiem, co mam teraz z tym zrobić. Zostały 3 epickie klucze. Moje ostatnie klucze. Naprawdę, to są moje ostatnie klucze. Więc... O, 250 tysięcy gemów dostałem. <laughs> Klikam, prawy. Proszę, daj coś fajnego. Coś fajnego. Dobra, teraz daj coś fajnego. Ostatni epicki klucz. I odcinek się kończy wraz z tym epickim kluczem, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek i otwieram.